Ta, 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 elitarnie niebezpiecznie. Witajcie w kolejnym odcinku Elitarnie Niebezpiecznie, czyli naszych spotkań z Elite Dangerous. Um, nie jestem w stanie puszczać głośniej muzyki w tym momencie na intro, a nie ma go, więc sobie pozwoliłem je zaśpiewać. Um, dalej lecimy z naszymi misjami, dalej próbujemy dostać się do Sol i dalej tutaj rozmawiamy na tematy e, astronomiczne, także miłego oglądania Wam życzę, moi drodzy. I lecimy na spotkanie z Szyszką. Szyszka czeka na nas w Alpha Centauri, także teraz polecimy do Alpha Centauri, moi drodzy. Zaraz sobie zobaczymy, czy jeszcze jakieś tutaj ciekawe komentarze nam nie uciekły. Czym jest materia dziwna? Mówisz o kwarkowej? Gwiazda podobno przechodzi jeszcze jedną fazę między gwiazdą neutronową a gwiazdą czarną, czyli czarną dziurą, która ma już zupełnie zdegenerowaną materię, przez tak zwaną gwiazdę dziwną, składającą się z kwarków. Tam po prostu już rozpadają się cząstki na cząstki elementarne właśnie na kwarki i tyle. O ile to o to pytasz właśnie. E, czy kubeczki z, nadru- z nadrukiem timeout, Korta timeout, bracia B timeout? Ale wiesz co, będzie problem, żeby robić kubek ym, z nadrukiem, wiesz, jak to się nazywa, ym, takim, żebyś mógł sobie, znaczy można teoretycznie, jeżeli w zamówieniu, tylko że taki kubek byłby droższy, musiałby być droższy, bo to jest jakby dla sklepu dodatkowa robocizna, że muszą projekt zrobić. Nie wiem, czy byłoby zainteresowanie takimi kubkami, jakby były na przykład, nie wiem, piętnaście złotych droższe. Myślę, że to bez sensu jest, wiesz? <laughs> Astroksiężyc has been timed out. <laughs> Okej. No, być może Chesapeake możemy, być może nie możemy, być może jakbym teraz upuścił albo wylał sobie na monitor niszcząc go, czy na komputer niszcząc go e, tę herbatę i przez jakiś czas nie byłoby astrofazy w ogóle, e, to być może mam na to wpływ, a być może tak miało być, no nie wiemy tego, <laughs> szczerze mówiąc, jesteśmy za maluczcy, za maluczcy. E, możemy jedynie snuć różne hipotezy i próbować to jakoś wyjaśniać, ale pytanie, czy jeżeli jesteśmy uwięzieni w w tej trójwymiarowej przestrzeni, to możemy w ogóle w jakikolwiek sposób podejrzeć sobie tę czterowymiarową. Być może są jakieś sposoby na to. Cholera go wi. Dobra, lecimy do Alpha Centauri na spotkanie z Szyszką. Oho. Musimy najpierw planetę przelecieć. Tym razem już cała planeta. Ale najpierw, but first, jak to mówił Maska. Pamiętacie jeszcze Maskę? To był zajebisty gość.
Najpierw musimy wejść w tryb Super Cruise. Muszę sobie gdzieś zmapować przycisk, żeby w tryb Super Cruise wchodzić, wtedy nie będzie trzeba tego robić, to co robiłem przed chwilą. Nie czuję tego, młody wesół, wiesz? To jest jeszcze tak, że ja, wiesz, jako twórca muszę czuć to, co robię. A na siłę nie, nie mam zamiaru robić. Są takie, wiesz, nie w Astrofazie przede wszystkim przynajmniej, wiesz, są różne takie odcinki, jak na przykład te moje w płaszczu e, konspiracyjnym, gdzie jak się pojawiają jakieś po prostu żenujące wręcz teorie i tak dalej, tam sobie można coś takiego robić, natomiast tutaj nie, to nie jest to, wiesz. Raczej idę w kierunku jakiegoś takiego profesjonalnego programu tutaj na te tematy. To by nie pasowało, wiesz, na przykład w ostatnim odcinku o końcu Wszechświata to nie ten, nie ten, nie ten w ogóle, wiesz, nie ta stylistyka. Jakbym tam zaczął dowcipy jakieś, nawet nie suche, ale jakieś dowcipy fajne wrzucać, to by było co innego. Także tutaj to będzie się pojawiało raczej w Astrofonie, raczej właśnie, wiesz, w, w tych konspiracyjnych odcinkach. A Astrofazę chcę zostawić jako taki klejnot, można <laughs> powiedzieć, kanału. Nie kręć tak, bo kawa z ciebie ucieknie. <laughs> A nie pamiętam, w którym punkcie libracyjnym będzie James Webb, ale w którymś musi być. Chyba w dwójce. Może? Do jakiej stacji lecę? Zaraz ci powiem. Chyba będę lądował gdzieś, wiesz? Czy wybieram się na piknik naukowy w Warszawie? Dobrze, że mi przypomniałeś. Kiedy to jest dziesiąty Kerman? Nie byłem na żadnym poprzednim. Raz się trafiłem, jak już sprzątali te stoiska, a z chęcią bym się wybrał, zobaczył piknik naukowy. Już ci mówię, Szyszka, gdzie lecimy. Lecimy, mój drogi. Nie, jednak baza. Hutton Orbital. Hutton Orbital. Tam sobie leć. Także jakbyś mi mógł dziesiąty dać znać, kiedy będzie, to spoko. Będę wdzięczny. Czy stałoby się coś specjalnego, gdyby zderzyły się gwiazda neutronowa z czarną dziurą? No gwiazda neutronowa by rozerwała, znaczy czarna dziura by rozerwała gwiazdę neutronową, pochłonęła jej materię. Byłby wybuch, emisja dużej ilości energii, różnej, różnego rodzaju materii i tak dalej. O kurczę, wiecie gdzie lecimy teraz? Nie, to jest... Nie, to jest straszne. Hutton Orbital jest przy Proximie Centauri.
Haton Orbita jest przy Proximie Centauri. Nie. To jest... To jest zero przecinek dwa roku świetlnego. Nie ma sensu tam lecieć, bo będziemy tam ponad godzinę lecieć. Słuchaj, Szyszka, musimy gdzieś indziej się spotkać. Zobaczmy, co jest jeszcze w Alpha Centauri. Ja sobie tę misję albo daruję, albo zrobię ją kiedy indziej. Przy Alpha Centauri jest na przykład yy, Aldin Prospect. O. Spotkamy się, zobacz, spotkamy się przy Aldin Prospect. Yy, nie będziemy lecieć tutaj do tego. Dziękuję bardzo za takie odległości. Aldin Prospect. Z lewej strony masz napisane, Szyszka. A, okej, Aracio bez timeout? Myślę, że tak, tylko pytanie, znaczy słuchaj, wzór może być, bo kubki i tak są robione w tym momencie od jednej sztuki, więc najwyżej jak się nie będzie sprzedawał, to się nie będzie sprzedawał. Nie ma tutaj kosztu jakby z nim. Ale można coś takiego zrobić. Tylko musiałbym nad grafiką pomyśleć. Gimby nie znają, maska. <laughs> Ile jest gwiazd takich jak nasze Słońce? Bardzo dużo. Nie jest jakaś wyjątkowa gwiazda, bardzo pospolita bym powiedział. Chociaż mniej pospolita niż czerwone karły, ale też w cholerę. Mózgi Boltzmanna to są te komputery takie, tak? Szczerze mówiąc nie wiem, no myślę, że jeżeli ta cywilizacja byłaby na tyle zaawansowana, żeby zbudować coś takiego, to mogłaby się pokusić. Takie komputery w stylu roju Dysona, które przekazują sobie kolejne rodzaje promieniowania i na, za pomocą tego promieniowania z gwiazdy są zasilane. No nie chcemy się już w Haton spotkać. Ja pamiętałem, że jest jakaś taka baza właśnie przy Proximie, ale nie wiedziałem, że to jest Haton. Nie wykorzystujemy kosmojarek energii jądrowej w lotach, ponieważ jest zakaz wynoszenia materiałów jądrowych z racji na to, że no jest to niebezpieczne. Teoretycznie. Słyszę jakieś dźwięki dziwne. Ach, to w laptopie. Dawaj szyszka do Aldin Prospect, to też jest śmiesznie. Beyoncé jest największą gwiazdą. Właśnie jak to się czyta? Beyoncé? Beyoncé?
Mózgi Boltzmanna to ten? Ach, to ja mówiłem o komputerze Matrioszka, faktycznie. Pomyliło mi się. Komputer Matrioszka to jest coś takiego, co mówiłem. Mózg Boltzmanna to nie wiem w takim razie, wiesz co, nie, nie słyszałem chyba. Czy słyszałem nazwę, ale nie wiem, co to jest. Mózgi Boltzmanna to są nie, samoświadome byty wyłaniające się z fluktuacji. Okej, ale na jakiej zasadzie by to miało być? I działać? A, Danieru puścił z piwnicy i teraz złapać nie może, proszę bardzo. No gdzie No Man's Sky? Tu można wszystkie rzeczy fajne robić. Tylko że dzisiaj się nic fajnego nie dzieje. <laughs> Po prostu. Dobra, Szyszka, gdzie jesteś? Czekam na ciebie przy Aldin Prospect. Przy jakimś takim konkretnym miejscu się zatrzymam. Spoko, a Lonely Wolf jest kobietą, proszę bardzo. Myślałem, że jesteś mężczyzną. Zatrzymam się przy tej y, wieży takiej, znaczy przy tej takiej antenie jakby. Okej, stoję tutaj. Czekamy na Szyszkę. Szyszko, gdzie jesteś? O, to był chyba Szyszka. Czy to był Szyszka? Zaraz go namierzymy. Tak, komendant Szyszka przyleciał. Witamy komandora Szyszkę. <laughs> Nieruchome gify, obrazki. Czym ty latasz, Szyszka? Zaraz się tu podświetlimy. Spokojnie, nie peniaj. Dobrze obsługuję statek. A ty latasz y, Viperem, tak? To jest Viper? Dobrze myślę? Takim jak mieliśmy wcześniej.
Czy to jest Cobra, czy co to jest? Ach, to jest ten Viper Mark cztery chyba, tak? Bo ma spoiler z tyłu. Tak, ma spoiler z tyłu, to jest ten drugi, drugi ten. And now kiss. <laughs> Ile jest ludzi na serwerze? Nie mam pojęcia. Okej, Chesapeake, tylko że to urywa, wiesz co, na takie długie. Ja sobie to przeczytam później, na spokojnie sobie możemy porozmawiać na następnym streamie na przykład na ten temat. To już będę coś wiedział, bo tak naprawdę wiesz, no... Też nie chcę na Wikipedii opierać sobie tego. Przybyłem. <laughs> Ja sam nie wiem, zbieram na Explorera. No i bardzo dobrze, zbieraj na Explorera. Komandorze Szyszko. Zaraz tutaj coś napiszę jeszcze. O, dobra, można sobie w komunikatorze mówić. W ogóle to można jeszcze... E, dajemy ten, komendy głosowe. Komandor Szyszka ma mikrofon, to może, to może coś powiedzieć nam tutaj nawet. Spoiler musi być jak w rajdowym golfie. <laughs> Model na lewym panelu. A jest, faktycznie, Viper Mark cztery. No. Eee, tu można lądować na planetach. No można lądować. Chyba nie działają te, ja nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, o co tutaj chodzi, natomiast dobra, nieważne. Leć... To ja lecę w takim razie dalej z misjami. No musimy coś tutaj zrobić w tym odcinku, żeby nie było, że tylko się z komandorem Szyszką spotkaliśmy. Alfa Centauri spoko, natomiast polecimy sobie do Wolfa. I w Wolfie coś spróbujemy zrobić. To w takim razie żegnam komandora. O coś zahaczyłem chyba. To jak ty byłeś tak daleko, to ja się pełen podziwiu dla ciebie jestem, że z takiej odległości tutaj do nas przyleciałeś. Myślałem, że gdzieś tam masz e, te, jak one się nazywają, e, jakiś taki pojazd szybszy troszkę. O, Gaja Mordon, żeś uciekła z piwnicy, a teraz chcesz przywilejów, tak? Piwnicznych.
No można kosmicznego Skype'a, ale chyba nie miał mikrofonu, mam wrażenie. Trzymaj się, Kosmorawcio, trzymaj się. Nie no, mam nadzieję, że jeszcze do nas wrócisz. <laughs> No, można by było jakąś przynajmniej astrorozkminę zrobić, bo taki astrorozkminowy mocno temat. Łup, łup. Wiesz, Kosmojarek, ale to jest wszystko polityka tak naprawdę, podejrzewam, no. W większości przypadków nic by się nie stało, czasem coś mogłoby się wydarzyć, no. Ale wyobraź sobie teraz, no, polityk, który, za którego kadencji doszło do skażenia promieniotwórczego poprzez właśnie zniszczenie na przykład na orbicie jakiegoś. Nawet to nawet skażenie jak skażenie, ono nie byłoby jakieś tam specjalnie mocne, bo prawie za w jakieś statki przywaliłem. Natomiast y, impuls elektromagnetyczny mógłby poniszczyć dużo sprzętu na orbicie, także no nikt nie chce ryzykować po prostu, wiesz jak to jest. No ale pamiętaj, młody Wesul, że tam się, y, że masz wpływ grawitacji Słońca, wpływ grawitacji Ziemi na przykład, albo wpływ grawitacji Ziemi i wpływ grawitacji Księżyca. I one nie są zawieszone w próżni, tylko obok siebie cały czas istnieją, więc są takie punkty, w których obiekt umieszczony będzie właśnie w tym punkcie cały czas. Czy gwiazdy mają limit, granicę wielkości? Pewnie jakiś mają, no. Dlaczego miałyby nie mieć w sumie? Pamiętaj, że im większa... Troszkę za ostro podchodzimy do tego lądowania, no ale co zrobić? Chociaż powinno być chyba ok. Pamiętaj, że im większa masa, tym większą siłę musisz ym, przeznaczyć na to, żeby jej się oprzeć, tak? Żeby się nie zapadała taka gwiazda pod własnym ciężarem. Jak powstaje pulsar, tak samo jak gwiazda neutronowa. Bardzo masywna gwiazda kończy żywot w wybuchu supernowej, czy właściwie w supernowej, bo to już zawiera w sobie słowo wybuch, można powiedzieć. I to, co mówiłem przed chwilą właśnie, nie ma co się przeciwstawić, nie ma już ciśnienia takiego przez produkcję, przepraszam bardzo, promieniowania i tak dalej we wnętrzu gwiazdy, które rozdyma gwiazdę. Natomiast działają już wtedy te siły tylko no, zgniatające, tak, grawitacyjne. I działają aż tak bardzo, że składa się ona głównie z neutronów zdegenerowanych, jakichś tam protonów, elektronów i tak dalej. Ale no materia nie przypomina już zwykłej materii, tylko taką właśnie bardziej neutronową. Masy jest tak dużo, że pod tym ciężarem się zapada. No. Czemu dostajesz bzika, kosmorawcze? Co się stało? A, trzeciego czerwca jest piknik naukowy. Już ci mówię, czy ja coś trzeciego czerwca mam. Mam jakąś dziwną kropkę przy drugim czerwca, ale trzeciego czerwca wydaje się być ok, więc być może, być może będę. Trzeba sprawdzić będzie. Trzymaj się, S K K P. Gdzie jest antymateria? Jak to gdzie jest? W różnych miejscach, no. Trochę pytanie bardzo ogólne. Na Ziemi najwięcej w zderzaczu hadronów. I w wyższych warstwach atmosfery też. E, czy obserwuję, co się dzieje z kosmitami? Wiem tylko, że się mają pojawić jakieś tam rasa taka owadu, owadopodobnych istot. Czy to jest zero six?
Cannot comply.
Tak, to jest nasze lądowisko.
Scan detected. Landing gear deployed.
A czemu ja mam broń wyciągniętą? Schowaj tę broń, bo nas zaraz zastrzelą. Czekajcie, czekajcie, bo się patrzę na czat i nie wyląduję dobrze. Eee, jak się gra nazywa? Elite Dangerous. Masz na dole. Horizon.
Czy energia próżni jest hipotetyczna, czy jest udowodnione? Wiesz, no jest eksperyment Kaszmir, Kaszmira, Casimira. Chyba tak się to czyta. Casimir. Który pokazywał właśnie, że cząstki wirtualne jak najbardziej istnieją. Jeśli łączymy ją z nimi, to myślę, że można powiedzieć, że jest prawdziwa, no. Aczkolwiek używać jej nie potrafimy póki co. A byłoby to piękne, gdybyśmy potrafili brać energię, można powiedzieć, z powietrza wręcz. Dobra, oddajmy misję i skończymy sobie tutaj odcineczek. Było spotkanie z panem z panem Szyszką. Nie było żadnej walki jeszcze, co mnie troszkę smuci. Było oddanie misji, była próba podróży do Alfa Centauri, także nie jest źle, jak to się mówi. Na Procjon też możemy wziąć Procjon, nie jest daleko. Kurczę, to zaczyna być dziwne, ale już wiem, gdzie które gwiazdy są obok siebie. <laughs> Dobra. Tak to sobie zostawimy. Także dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek elitarnie niebezpiecznie, e, czyli naszych spotkań z Elite Dangerous. Natomiast zapraszam Was na kolejne, zapraszam Was też na główny kanał Astrofazy, e, czyli youtube kropka com ukośnik astrofaza po prostu. E, I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Ta, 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 ta. Elitarnie, niebezpiecznie.